W Polsce już to miały. To, proszę Państwa, dodatkowe.
Ostrzeszowska Lokalna Grupa Działania ogłosiła kolejne dwa nabory. Tym razem po unijne środki sięgnąć mogą nie tylko samorządy, ale również osoby, które chcą otworzyć własną działalność gospodarczą. Poinformowano podczas zwołanej w minioną środę w restauracji Zacisze konferencji prasowej. Ostrzeszowska Lokalna Grupa Działania otrzymała kolejny bonus na wdrażanie środków unijnych, przekazał wicemarszałek Krzysztof Grabowski.
Dzisiaj informujemy o tym, że takie nabory zostały ogłoszone zarówno na rozpoczęcie prowadzenia działalności gospodarczej, to jest kwota dwieście tysięcy euro, oraz na działania związane z infrastrukturą rekreacyjną, sportową, kulturalną dwieście sześćdziesiąt tysięcy euro. To są dodatkowe środki, które lokalna grupa działania otrzymała.
Wicemarszałek podkreśla, że ostrzeszowska grupa jest bardzo aktywna. Świadczy o tym chociażby ilość podpisanych umów na utworzenie nowych miejsc pracy na terenie powiatu ostrzeszowskiego. Było ich ponad sześćdziesiąt. Podpisano też kilkanaście umów z samorządami.
Widzimy, że dotychczasowe działanie było bardzo intensywne, że te środki pozostały tutaj na terenie powiatu ostrzeszowskiego, bo taka jest idea lokalnych grup działania, żeby te środki unijne były wdrażane na danym terenie, by było równe rozłożenie tych pieniędzy na terenie całego regionu.
O L G D ogłosiło dwa nabory, które, jak mówi prezes O L G D Krystyna Sikora, skierowane są do konkretnych grup. O środki mogą ubiegać się mieszkańcy powiatu ostrzeszowskiego, jak i samorządy.
Pierwsze są na rozpoczęcie działalności gospodarczej, a drugie na budowę infrastruktury turystycznej, kulturalnej. To, co samorządy mają w swoich planach i chcą zrealizować w współudziale naszych środków.
Z wyliczeń Sikory wynika, że do realizacji wyłonione zostaną ostatecznie cztery projekty złożone przez gminy, a szesnaście osób skorzysta z bezzwrotnego wsparcia w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych na założenie własnej firmy. Szczegółowe informacje dotyczące ogłoszonych naborów można znaleźć na stronie internetowej O L G D, a także w siedzibie biura przy ulicy Przemysłowej w Ostrzeszowie.